Pytanie brzmi, czy to już ten moment, gdy Rosja traci monopol na głębokie uderzenia? Od pełnoskalowej inwazji Rosja miała jedną niepodważalną przewagę: dalekosiężne środki rażenia, rakiety manewrujące i balistyczne, a także drony dalekiego zasięgu systematycznie uderzały w energetykę, zaplecze kolejowe, rafinerie, składy, lotniska. Zbyt często także w bloki mieszkalne i szpitale. Rosyjskie pociski były w stanie dosięgnąć każdego punktu Ukrainy. Bohaterstwem było już to, że społeczeństwo i państwo wytrzymały tę presję, adaptując obronę przeciwlotniczą, rozproszenie infrastruktury i procedury reagowania. Zachód po długich wahaniach zaczął odblokowywać komponent rakietowy. GMLRS dla HIMARSów skutecznie paraliżowały rosyjskie zaplecze, ale przy zasięgu około 70 km. ATACMS i Storm Shadow pojawiały się zbyt późno, w zbyt małych wolumenach i z ograniczeniami użycia, które zniesiono dopiero w 2024 roku, gdy magazyny topniały. Co więcej, bariera 300 km zasięgu wymuszała rosyjskie przegrupowania lotnictwa i logistyki poza strefę rażenia. Stało się jasne, bez własnych licznych rakiet dalekiego zasięgu Ukraina nie zrównoważy przewagi przeciwnika. Tę lukę zaczęto wypełniać dwutorowo. Po pierwsze, modernizacją tego, co już jest w arsenale. Przykład Neptuna, pierwotnie przeciwokrętowego R-360, to jednocześnie historia o tempie adaptacji i inżynierskiej pomysłowości. Po zatopieniu Moskwy twórcy rakiety przestawili się na walkę o ląd. Przebudowano system naprowadzania, łącząc prowadzenie satelitarne z termicznym dopasowaniem obrazu celu na końcowym odcinku, tak by trafiać w składy, węzły logistyczne i komponenty obrony powietrznej. Kulminacją tego wysiłku stał się długi Neptun, wydłużony i poszerzony kadłub, większe skrzydła i usterzenie. Wszystko po to, by zabrać więcej paliwa i uzyskać znaczące zwiększenie zasięgu. Prezydent Wołodymyr Zełenski sygnalizował osiągnięcie pułapu około 1000 km. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski sygnalizował osiągnięcie pułapu około 1000 km oraz udane użycia bojowe z trafieniami punktowymi. Z punktu widzenia strategii to już narzędzie wymuszające na Rosji realokację zasobów, dyspersję zapasów i kosztowną rozbudowę OPL na ogromnym obszarze. Po drugie, wejście w zupełnie nową klasę pocisków.